Witajcie! Audycja selfie tym razem nie będzie audycją, będzie po prostu selfie. A konkretnie będą to krótkie wywiady z moimi gośćmi. A jakimi gośćmi? Zobaczcie teraz. Albo nie. Dobra. Co ci nie pasuje?
No. <laughs>
<laughs> Znamy się za długo.
Za dużo.
Not today.
Dobra, no jest okej.
Jest okej.
Jest okej, no.
Dobra. Zuza i Edek. Pierwsze pytanie. Wymarzony prezent z dzieciństwa.
Ja cokolwiek plastycznego, szczerze mówiąc. Plastelina, markery, kredki, cokolwiek, z czym można coś zrobić, było dla mnie totalnie.
Okej, artystyczna dusza.
A dla mnie to było zwierzątko, piesek lub kotek preferowanie.
Dobra, drugie pytanie. Ulubiona świąteczna potrawa.
Barszcz z uszkami.
Barszcz, ale także u nas występują paszteciki.
Paszteciki?
Paszteciki.
Z czym?
Z jakimś farszem mięsnym, nie wiem.
<laughs> Okej, ale paszteciki.
Są chrupiące i pyszne.
A, okej. I trzecie pytanie. Czy macie jakąś tradycję świąteczną, zimową w tym czasie?
No ja rodzinnie wkładamy grosik do uszek i ten, kto zdobędzie w trakcie Wigilii grosik, będzie bogaty. I tradycją jest to, że jakimś cudem ja go mam co roku, więc jestem szczęściarą.
Jesteś bogata?
No tak uważam.
Okej. Nikt nie połamał zębów?
Nie.
Nie.
Wszyscy jedzą bardzo ostrożnie.
<laughs> Czy ty nie połamałaś zębów, bo to na ciebie padało?
Nie, bo wszyscy jedzą bardzo ostrożnie, jakby zanim ktoś znajdzie. Ale okazało się, że w zeszłym roku na przykład wrzuciliśmy o jeden grosik za dużo i faktycznie ktoś tak już myśląc, że jest bezpieczny, się trochę naciął.
Ale było okej.
Tak, nikt zęba nie...
Dentysty nie wzywaliście.
Tak, było w porządku.
<laughs> Okej, a u ciebie?
U mnie bardziej była tradycja niż jest. Zawsze jak gdzieś tam mama przygotowywała dania świąteczne, to leciała w tle włoska opera, preferowanie Andrea Bocelli.
Ja, ale czad.
I dlatego ta muzyka teraz jest dla mnie taka bardzo świąteczna.
Świąteczna. Okej. Super, dziękuję.
Dziękuję.
Baby. Ta, ta, ta.
Ty to zawsze wszystko nagrywasz. <laughs> Tak? To Wojtek, Adam. Pierwsze pytanie. Wymarzony prezent z dzieciństwa.
Zaczynasz, czy mam zacząć?
Mogę zacząć. No to moim takim wymarzonym prezentem w dzieciństwie był rower. Zawsze. Spełniło się po na święta bodaj po trzeciej klasie w szkole podstawowej, więc jestem zadowolony, zostało takie marzenie dziecięce spełnione.
Ale jakiś taki rower specjalny, góral? Nie wiem jak cię są.
Nie, no nie, zwykły rower, tak.
Po prostu rower. Dobra, u ciebie, Wojtek?
U mnie to był samolot z Lego, ale konkretnie musiał to być model samolotu z Lego. Mógł być już jakikolwiek, ale w dzieciństwie się nie spełniło. <laughs> Nie dostałem, co prosiłem.
<laughs> Sam sobie kupiłeś.
No właśnie, tak, dopiero, ale i to całkiem niedawno, chyba z rok temu dopiero. I to też nawet nie taki konkretny, jaki wtedy chodził mi najbardziej po głowie, czyli taki duży, ale taki pasażerski, ale kupiłem sobie taki mały, taką awionetkę jakby.
Okej.
I no na razie musi mi wystarczyć.
Żeby się spełniło.
Tak, żeby chociaż część.
Okej. Ulubiona potrawa świąteczna.
To teraz ja zacznę dla odmiany.
To ty zacznij.
Moja to jest zupa grzybowa z uszkami. Albo z makaronem, to wymiennie, ale ja sobie lubię tam parę uszek wrzucić i też tak zjeść.
To ja będę po drugiej stronie barykady, bo dla mnie to jest barszcz z uszkami albo z krokietami.
Okej, u ciebie?
Obojętnie.
Ale jest tak, że niektórzy mają albo zupa grzybowa, albo barszcz. Faktycznie.
Znaczy ja mam na przykład na Wigilii to i to i jem obie zupy, ale jakby bardziej jednak grzybowa.
Ale bardziej jednak grzybowa.
No.
Okej. I trzecie pytanko. Czy macie jakąś tradycję świąteczną albo zimową z tego czasu?
No to u mnie zawsze było tak, że jak już zjedliśmy całą kolację wigilijną, to zawsze na dwór wychodzimy, żeby, bo jest taka, nie wiem, czy tradycja, czy taki przesąd, że w Wigilię, jak już jest po północy, że zwierzęta zaczynają mówić.
Tak.
Więc zawsze, zawsze wychodzimy po prostu na dwór, żeby posłuchać tych zwierząt, co mają do powiedzenia.
Ale super.
Co ciekawego mam?
No właśnie, ja
Jeszcze nic.
Jeszcze nikt nic nie powiedział.
się jeszcze nie dosłyszałem.
Jeszcze nic, to może nie trafiacie.
Okej.
No u mnie z kolei jest to taka bardziej no, świąteczna, ale też przedświąteczna. Ja sobie lubię odpalić kolendy w święta, ale nie takie zwykłe, tylko wersje rockowe kolęd. Polskie wersje rockowe, tak. I to jest polskie, polskie, polskie.
Polskie wersje.
Raczej zagranicznych jeszcze nie próbowałem, ale polskie głównie i tak, to jest co roku u mnie i taką mam tradycję właśnie.
Okej. Dziękuję. Okej. Ziutka Jemka.
Dokładnie.
Pierwsze pytanie. Wymarzony prezent z dzieciństwa.
Dobra, to ja zacznę. Moim wymarzonym prezentem świątecznym, myślę, że mogły być to wszelakiego rodzaju samochody, bo od zawsze jestem ich fanką i można by powiedzieć taki
Taki zaszczep miłości do motoryzacji właśnie zaszczepił mój wujek, który nie lubi, jak się go tak nazywa, więc go serdecznie pozdrawiam.
Okej.
Ma na imię Rafał. <laughs>
Rafał, pozdrawiamy cię. <laughs> Okej, ale samochód na zasadzie mógł to być zabawkowy, czy już chodziło ci po głowie taki prawdziwy samochód?
Nie no, zabawkowy, tak.
Zabawkowy jeszcze wtedy, dobra. A u ciebie?
U mnie to zaś jakieś płyty CD, bo moi rodzice właśnie mają kolekcję i to też się przerodziło, bo teraz właśnie jak już jestem dorosła, to ja też mam swoją kolekcję płyt CD.
Okej. Kolekcję płyt. Jakaś konkretna płyta, konkretnego wykonawcy? Czy to nie miało wtedy znaczenia?
Jak byłam mniejsza, to byłam fanką One Direction.
A, okej.
I pamiętam, że kiedyś dostałam szlafrok i w kieszeni była właśnie schowana jedna, tak.
<laughs> Płyta. O, czad. Dobra. Ulubiona potrawa świąteczna.
Moją ulubioną potrawą są zdecydowanie pierogi.
Jakieś konkretne, czy po prostu pierogi?
Myślę, że z takim farszem typu ruski farsz, no.
Okej. Dobra.
Moja to chyba zupa grzybowa z uszkami. Właśnie to jest zupa, którą się je tylko na święta i to jest takie wyjątkowe.
Z tymi uszkami, nie?
Tak.
Okej. I trzecie pytanie. Czy macie jakąś tradycję świąteczną, zimową, związaną z domem, rodziną albo kompletnie niezwiązaną?
Chcesz zacząć?
Mogę zacząć.
Dobra.
Ja myślę, że u mnie taką moją tradycją jest, że mamy właśnie Wigilię w takim mniejszym gronie.
Mhm.
Właśnie moi rodzice, mój brat i mój dziadek, a później po Wigilii się spotykamy z jakąś dalszą rodziną, to tak zawsze pamiętam było.
Tak już zawsze, czyli tradycja, okej. A u ciebie?
Moją taką rodzinną tradycją jest to, że wszyscy wspólnie kolędujemy. Ja mam bardzo muzycznie obdarowaną rodzinę, więc u mnie każdy coś dla siebie znajdzie.
Okej. A, fajnie. Macie też instrumenty?
Takiego muzycznego. Tak, ja gram na skrzypcach, mój tata gra na organach, pianinie, moja mama na gitarze i śpiewa, moja siostra też śpiewa.
O. No to faktycznie, czyli kolędowanie pełną parą.
Tak, zgadza się.
Super. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy również.
<laughs> Oj. Nie. Ja nie robię, ja już nie mogę robić takich głupich rzeczy, bo potem <laughs> to tniesz. Ale to też można kiedyś zrobić takiego skita z moich takich. Weronika. <laughs> Pierwsze moje pytanie. Wymarzony prezent z dzieciństwa.
Pamiętam kiedyś za dzieciaka dostałam taki domek dla lalek, który był właśnie taki interaktywny, świecił. Tam była bodajże jakaś karuzela, która się kręciła, więc ja najpierw go musiałam złożyć i później przez całe święta mnie nie było, bo ja się nim musiałam bawić po prostu.
Czyli był wymarzony i dostałaś.
Tak. Ja ogólnie większość prezentów, jakie dostawałam, to były to takie trafione, wymarzone, a ja jestem najmłodsza z rodzeństwa, więc to też może poniekąd z tego wynikać.
O, trafiona. A. <laughs> Okej.
Dobra, drugie pytanie. Ulubiona świąteczna potrawa?
Wydaje mi się, że polecę trochę klasykiem, ale łosoś. Bo ja jestem studentką, na co dzień nie kupuję raczej łososia, więc zawsze jak przyjeżdżam do domu, to mama robi takiego łososia pieczonego albo smażonego i tam z odrobiną cytryny na przykład. <laughs>
No to tutaj sobie możemy przybić piątkę, bo ja tak samo.
Okej, ty też. Okej, <laughs> okej.
<laughs> Ja w ogóle nie jem ryb.
Aha.
I tylko ten okres właśnie i to jest ten łosoś, tak.
Raz, tak, raz do roku właściwie. Okej, on wtedy smakuje zupełnie inaczej.
Inaczej, dokładnie.
Aha.
Dobra, i trzecie pytanie. Czy masz jakąś tradycję, albo rodzinną, albo swoją, świąteczną, zimową
Mhm. W sumie mam, którą ja sama zapoczątkowałam, gdy w domu lepimy pierogi na święta, zawsze do jednego pieroga wkładam jakąś monetę. Grosz, 2 grosze i po prostu ten, kto na nią trafi, będzie miał szczęście w nowym roku.
w nowym roku?
Więc zawsze trzeba ostrzegać, żeby ktoś przypadkiem zęba nie stracił podczas jedzenia. Ale zazwyczaj tak się trafia, że akurat ta partia idzie na Wigilię i zawsze ktoś trafia po prostu.
Trafiłaś?
Chyba tak, chyba tak. To raczej jest tak, że co roku jest inna osoba.
Inna osoba.
Tak, raczej tak.
<laughs> Okej. Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> Okej. Mateusz. Pierwsze moje pytanie. Wymarzony prezent z dzieciństwa.
Swego czasu bardzo dużo układałem klocków Lego. W sensie może bez przesady, że bardzo dużo, ale trochę figurek miałem i trochę tych zestawów Lego. Z reguły to wyglądało tak, że ja w sumie nie układałem tego, co było na obrazku, tylko tam coś trochę po swojemu.
<laughs> Po swojemu.
Coś tam z tego wychodziło, ale wydaje mi się, że jeżeli miałbym wybrać taki jeden prezent z dzieciństwa, który tak kojarzy mi się właśnie z taką chęcią tamtych czasów, no to wydaje mi się, że właśnie te klocki Lego.
Klocki Lego. Dobra. Ulubiona potrawa świąteczna.
Że tak powiem, wydaje mi się, że barszcz, tak standardowo, barszcz czerwony. Czy z uszkami, czy bez, to zależy, z czym są uszka, ze względu na to, że ja na przykład nie jem grzybów.
Okej.
Nie jem grzybów, powiem nawet więcej. Czas świąteczny jest dla mnie o tyle trudnym czasem, że ja nie lubię ryb.
Okej.
Więc to jest taki, wiesz, miks wszystkiego <laughs> trochę.
<laughs> Dobra. Czyli barszcz czerwony.
Tak, czyli zostaję przy barszczu czerwonym. Nie mówię, że oczywiście nie zjem jakichś, nie wiem, pierogów z kapustą i grzybami, aczkolwiek dla mnie jest z reguły porcja ruskich wtedy, ale sobie tam spróbuję z kapustą i grzybami, ale czy jestem jakimś wielkim fanem?
<laughs> Okej.
No niekoniecznie. Tak samo z uszkami.
Niekoniecznie, dobra. Okej, czyli barszcz.
Czyli barszcz.
Zostajmy przy barszczu.
Zostałem przy barszczu, tak.
<laughs> Okej. Dobra, i trzecie pytanie. Czy masz albo macie rodzinnie jakąś tradycję świąteczną albo zimową?
Nie wiem, czy to będzie taka do końca tradycja, ale bardzo lubimy robić sobie w tym okresie zimowym, może nie stricte świątecznym, ale zimowym, herbaty.
Okej.
Tyle, że nie takie zwykłe herbaty na zasadzie, że wrzuca się torebkę do wrzątku i się coś tam zaparzy. Nie, z reguły jest tam albo jakieś goździki, albo pomarańcza, cytryna i tak dalej, i tak dalej. To jest wrzucone do jednego takiego dzbanka, to się wszystko zaparza i wydaje mi się, że to jest taki smak, no może niekoniecznie smak, ale taka tradycja zimowa, którą gdzieś praktykujemy, właściwie codziennie to pijemy.
Czyli takie Tradycja zimowa. Okej, ja sobie już przybijam po kolei z niektórymi tutaj piątki, z tobą też mogę, bo ja też mam taką. Ja też w tym czasie herbata zimowa, właśnie pomarańcza, goździki, jeszcze cynamon i coś tam do tego.
<laughs> Tak. I wychodzi taniej niż w restauracji czy na jarmarku, jak się samemu tak zrobi.
<laughs> Na jarmarku na pewno.
<laughs> Na pewno. To nawet nie ma co.
<laughs> Okej. Dziękuję ci bardzo.
Również dziękuję.
Tyle. <laughs> Dzięki. No.
No.
<laughs> I to też zwykle taka No. Ben. Cześć.
Cześć.
Pierwsze moje pytanie. Wymarzony prezent z dzieciństwa.
Cóż, chyba niewiele się zmieniło, bo już jako dziecko zawsze najbardziej marzyłem o płytach z muzyką.
Okej.
Czasem jakieś zabawki, pluszaki. Raz moim wymarzonym prezentem było coś zabawnego. Taka gra Twister Dance składająca się z głośnika i paru takich kółek w kolorach jak światełka na głośniku. I kiedy podłączało się telefon albo MP3 do tego głośnika lub wybierało jeden z wbudowanych utworów, no to zaświecały się po kolei te światełka i trzeba było sobie jakby powtórzyć to nogami na takich kółkach rozrzuconych po podłodze.
Okej, ale czad.
Pamiętam, że promowała to jedna z ówczesnych największych gwiazd muzyki pop, więc jako dziecko zafascynowane muzyką musiałem to mieć. Ostatecznie zabawką się trochę pobawiłem, ale to była jedna z takich pierwszych sytuacji, gdzie jakby moc reklamy na mnie dość mocno wpłynęła właśnie, jak dobrze pamiętam.
Ale czad. A jaka gwiazda muzyki pop?
Britney Spears. <laughs> Tak.
Serio? Takie coś było? <laughs> Ale czad.
Tak, ale też pamiętam, że na przykład wśród innych artystów, których muzyka znalazła się na tym urządzeniu, to była między innymi Kesha.
O, okej. A ja nawet nie wiedziałam, że takie urządzenie było.
Było nawet parę generacji, ale w Polsce kojarzę jakby tylko jedno wydanie
Okej, czad.
tej gry.
Dobra, lecimy dalej. Drugie pytanko. Ulubiona świąteczna potrawa.
Krokiety z farszem z ziemniaków i sera.
Czyli z farszem z pierogów ruskich.
Tak, dokładnie.
Krokiety.
Krokiety, tak. Z naleśników.
A jak byś nazwał krokiety i pierogi ruskie połączone razem?
Krokiety ruskie?
<laughs> Mamy nową nazwę.
Tak.
Okej. I trzecie pytanie, czy masz jakąś tradycję świąteczną, tudzież zimową?
Na pewno jest to oglądanie filmów świątecznych z rodziną, zwłaszcza The Holiday z moją mamą, czyli ten film z Cameron Diaz i Jackiem Blackiem i Kate Winslet, tak.
Winslet? Tak.
Jeden z ulubionych filmów mojej mamy. A z takich trochę zabawnych tradycji to przez parę lat i w tym roku planuję zrobić to znowu, no ale wiadomo, też są studia, różne rzeczy na głowie, więc być może uda mi się to teraz, na przykład w najbliższych dniach, parę dni przed świętami, to nagrywam składanki świąteczne z legalnie zakupionych utworów, tak dla swojego jakby wykorzystania, na przykład w aucie z rodziną i tego typu.
Mhm.
I to jest taka moja tradycja, że zawsze do tego wracam co święta, albo przynajmniej przez parę lat, tak długo jak odtwarzacze CD jakby były w codziennym użyciu u nas w domu. Teraz mamy znowu możliwość, no bo z autami też bywa różnie i czasem się, jak wiadomo, psuje odtwarzacz, czasem są różne rzeczy, więc w tym roku planuję do tego wrócić teraz do taty auta, <laughs> nagrać taką płytę.
Okej. To pytanie poza wszystkim. Czy jest jakaś piosenka, która się powtarza na tej playliście?
Znaczy powtarza się najwięcej tych klasyków typu Last Christmas, All I Want for Christmas is You. Na przykład teraz moim ulubionym świątecznym utworem jest Christmas Rappin' zespołu The Waitresses, projektu The Waitresses. I jest to utwór dosyć ciekawy, bo można nazwać ten zespół zespołem dwóch przebojów i w sumie każdy się mógłby wykłócić, czy jest to ten świąteczny Christmas Rapping, czy I Know What Boys Like, czyli taki utwór bardziej klasyczny w takim klimacie, trochę w stylu muzyki zespołu Blondie, tego z Debbie Harry.
Okej. Mhm.
I ten utwór świąteczny kojarzy mi się dość miło, bo jest to utwór o tym, że święta są męczące i rzeczy różne potrafią się dziać, ale pod koniec, bo sam utwór jest jakby w konwencji komedii romantycznej w formie utworu, wszystko kończy się dobrze i wokalistka zespołu spotyka się w końcu przypadkiem w samą Wigilię, szukając jakiegoś dżemu w sklepie całodobowym z mężczyzną, z którym miała się spotkać przez cały rok i co chwilę coś nie wychodziło, bo nie wiem, w W wakacje spaliła sobie plecy i jakieś takie rzeczy i w końcu na koniec wszystko magia świąt jakby naprawia i kończy się happy endem cała historia.
Okej. Pamiętam. Ale czad. <laughs> Uwielbiam po prostu. No to my życzymy, żeby te święta nie były męczące.
Tak. Merry Christmas, everyone.
Everyone, dokładnie.
Tak.
Dziękujemy. Dziękuję ci bardzo.
Ja również bardzo dziękuję.
<laughs> Ale czad!